Witam Was serdecznie. Dzisiaj postanowiłem zająć się musellą, choć połowę tej kępy będę próbował oddzielić. Tutaj już jedną oddzieliłem. Jak najbardziej zdrowa sadzonka. Patrzcie, taka mała, a już ma odrosty. No w sumie nie taka mała, to jest taki średniak, bym powiedział. Kępa liczy sobie 4 lata. No i patrzcie na to, dlaczego to wszystko planuję oddzielić. Te brzeżne są jak najbardziej ładne, grube. No a w środku praktycznie matki już nie ma. Już prawdopodobnie ona ugniła. Te wszystkie to są drobniutkie. No i przy tym pierwszym oddzielaniu po prostu odpadła mi taka. Patrzcie, niepodlewana kępa, 5 miesięcy w ogóle wody i mimo to ze środka ugniło. Wyleciała dokładnie stąd, dlatego mówię, przynajmniej połowę tej całej kępy będę próbował dzisiaj oddzielić, tak żeby więcej powietrza tam się dostało, żeby to troszeczkę jeszcze podeschło. Tutaj jak widzicie korzonki są zdrowiutkie, prawdopodobnie będą to od tej, no albo gdzieś tam może od tej. Tutaj korzonki też są fajne. Kruche te, które wystawały, ona nie była zadołowana. Te, które wystawały, naturalnie obeschły. Także pierwsza sadzonka, nawet widać zalążki młodych roślinek, odrostów. Zobaczymy, co słychać tutaj głębiej. Zabieram się do oddzielania. Dobra, i patrzcie na to. Nie używam tutaj żadnej maczety. Po prostu będę to wszystko rozrywał. No bo maczetą jakbym zaczął to kroić, to bym pociął te korzenie, te zdrowe. No i patrzcie, pierwszą próbowałem i ona praktycznie sama odchodzi. Pociągnę jeszcze mocniej. Przytrzymam nogą. No nie jest to takie proste, ale pójdzie. Kawał kabana.
Taka muselka, jak będzie rosła w osobnej donicy, ona powinna w tym roku zakwitnąć. Są muselle, co kwitną już w drugim, trzecim roku. Dlatego pojedynczo sadzone mają większą szansę na zakwitnięcie niż w takiej dużej kępie. Kępa ma 4 lata i jeszcze kwiatu nie miałem, dlatego mówię, podzielić to na pojedyncze rośliny i wtedy jest większa szansa. Tutaj to jest odrost właśnie z tamtego roku. Oddzielane było to jakoś w czerwcu albo w lipcu. No i patrzcie, kawałek muselli się urosło. Aktualnie już zaczęła wzrost. Podlałem delikatnie ze 2-3 tygodnie temu. No i tak to wygląda. Także już dwie roślinki są. Zabieram się dalej. No i patrzcie na to. Kolejna grupka roślin zaraz będzie odłamana. Pomogę sobie nogą. Dobry film dla tych, co mają takie spore kępy, no i nie wiedzą, jak się za to zabrać. Tak to wygląda. Jest tutaj trzy mniejsze i dwie takie spore. Korzenie są zdrowe, białe, jak najbardziej. Ta chyba będzie najgrubsza z tych wszystkich, z całej kępy. No chyba ją jeszcze oddzielę. No i jeszcze może te dwa. A dlaczego nie całą? Dlatego, że no sami patrzcie, no nie mam miejsca, gdzie tego trzymać. Do domu nie zabiorę. A tutaj między tymi drobnymi banankami poukładam doniczki. Tutaj jest ciepło. No i powoli będą się ukorzeniać. Jak zaczną rosnąć, to już będzie ciepło i wyjdą na dwór. Zaraz oddzielę jeszcze te, co pokazałem i zaraz wracam. No i dobra, to co planowałem, to oddzieliłem. Tak mi się spodobało, że chciałem podzielić całą kępę, no ale sami wiecie, że nie mam miejsca, gdzie te doniczki poukładać. Najgrubszy chyba odrost. Grubością przypomina tego. Korzenie jak najbardziej są. Patrzcie, tutaj nawet idzie młody odrost.
Tak to wygląda. Tu jakaś podwójna, korzenie ładne, zdrowe, białe. Nawet taka mała ma korzonki. Młody listek idzie. Jest i taka, jest i taka większa. Ziemia no nie była bardzo sucha, ale nie jest też wilgotna, taka sypka. Troszeczkę tutaj było podgnite. No ale patrzcie, te wszystkie ruszają się. One łatwo się oddzielą. Nie używam tutaj żadnych skomplikowanych narzędzi. Żadnych pił, żadnych noży. To wszystko ręcznie pójdzie, będzie odłamane. Także taki film dla tych, co planują oddzielać swoje lasiokarpy. Delikatnie pociągnąć i fajnie się odłamują. To tyle z dzisiejszego filmu. Pozdrawiam, cześć.